Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
W piątek w Rychtalu otwarto zmodernizowany budynek, w którym znajduje się Gminny Ośrodek Kultury. Remont obiektu kosztował ponad osiemset czterdzieści osiem tysięcy złotych, z czego prawie połowę stanowiły środki zewnętrzne.
Bardzo mnie to cieszy, że udało się to dwa fakty połączyć, czyli reaktywacja działalności Gminnego Ośrodka Kultury po trzydziestu latach, no i również w tym samym roku pozyskanie środków w zasadzie z dwóch źródeł finansowania na, na remont tego budynku, bez którego w zasadzie ta działalność jest niemożliwa albo, albo utrudniona, również też nie tak wspaniała jak przy takiej oprawie, jaką, jaką w tej chwili mamy. Tak? Mamy super system oświetleniowy, system dźwiękowy, który pozwoli na organizację wielu tutaj wydarzeń kulturalnych, które już się dzieją i na pewno się będą działy również w przyszłości.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.